Czy jest wspólne kolędowanie? Raczej nie.
Właśnie jakieś zwyczaje świąteczne ciekawe
Że, słuchajcie, no, tam się dwudziestego piątego grudnia kończą święta. Ogólnie. Co po? Ja uwielbiam wyjeżdżać ze Stanów w święta, żeby jeszcze trochę poświętować w Polsce, bo tam, no bo tam się zaczynają już, kurczę, teraz się zaczynają, tak?
w Polsce.
Po Halloween, no ale powiedzmy niektóre rodziny po święcie Dziękczynienia, które jest pod koniec listopada, a to już jest po prostu full sezon świąteczny. No i słuchajcie, no to tylko w kościele polskim mamy, mamy pozwolenie, żeby do, do drugiego lutego tam jeszcze śpiewać jakieś kolędy i mieć choinki. Tam, w niedzielę Chrztu Pańskiego, już sprzątamy wszystko i śladu nie ma po Bożym Narodzeniu. Więc trochę, trochę smutno, to to smutno. E, no i też e, ze świeczką nomen, szukać porządnej liturgii paschalnej, która by tak trwała pięć godzin.